Cześć, tu Moto Bartek z tej strony. Witajcie w moim kolejnym filmie, w którym chciałem się z Wami podzielić moją relacją z rozpoczęcia sezonu wraz z grupą Moto NC. Tu za sprawą kolegi Piotra, który namówił mnie na ten wspólny wyjazd na rozpoczęcie sezonu, postanowiłem dołączyć do grupy i bardzo miło spędziłem czas. Bardzo fajnie mi się jechało w grupie. Muszę powiedzieć, że to był mój taki pierwszy wyjazd w takiej dużej grupie motocyklowej, no bo to już naście motocykli brało udział w tym wyjeździe, więc naprawdę taka spora grupa motocyklowa. Wcześniej zdarzało mi się jeździć w dwa motocykle, może trzy, <clears throat> jeszcze za czasów, kiedy jeździłem Hondą Shadow, ale to, słuchajcie, to zupełnie inna jazda była. <clears throat> No jednak w takiej dużej grupie, słuchajcie, jest raźniej, jest moc, słuchajcie, <clears throat> jeździ się bardzo fajnie. Taka grupa wygląda bardzo zacnie, tak, na drodze, wszyscy na nas patrzą, jak jedziemy, tak, także <clears throat> bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. No tutaj bardzo byłem zadowolony z tego wyjazdu, <clears throat> który zaczął się w Olkuszu na stacji benzynowej i ruszyliśmy w kierunku zlotu organizowanego przez sklep 4Ride z Olkusza przez Pustynię Błędowską, gdzie zatrzymaliśmy się na chwilę. Również byliśmy przy Tamie w Przeczycach po drodze, gdzie też zatrzymaliśmy się na krótki postój. I słuchajcie, dojechaliśmy do sklepu 4Ride Katowice, gdzie był zorganizowany właśnie taki zlot motocyklowy, <clears throat> o czym tutaj później. Teraz widzicie, dojechaliśmy właśnie na Pustynię Błędowską, gdzie zatrzymaliśmy się na krótki postój i tutaj, słuchajcie, <clears throat> zrobiliśmy kilka zdjęć, za chwilę Wam pokażę. No naprawdę bardzo fajny wyjazd, jak widzicie, pogoda dopisywała, także pogoda się udała, no bo wiecie, nie ma jazdy motocyklem bez dobrej pogody, więc jakby tutaj to rozpoczęcie sezonu, słuchajcie, ten wyjazd który odbył się jeszcze w marcu, słuchajcie, no <clears throat> tutaj, słuchajcie, pogoda naprawdę dopisała na ten wyjazd, także udało się nam tutaj. No jak widzicie, chwila dla fotoreporterów, tak, krótkie ustalenia co dalej, <laughs> jaki dalszy plan działania i lecimy dalej, słuchajcie. No tutaj kilka zdjęć za chwilę, tak, więc bardzo przyjemnie. No i słuchajcie, można by się pokusić <clears throat> o takie krótkie pros and cons jazdy w grupie, tak? No bo nie ma co ukrywać, że taka jazda w grupie to jest zupełnie inna jazda motocyklem niż jazda solo. No słuchajcie, bardzo fajnie jeździ się w grupie, tak? Bo no słuchajcie, jest się w grupie, jest moc, tak? Jest bardzo dobra atmosfera, <clears throat> wiele motocykli, także słychać ten ryk silników dookoła i to jest bardzo fajne, to mi się podoba, tak, tutaj bez dwóch zdań. <clears throat> Słuchajcie, tu na początku trochę obawiałem się tej jazdy w dużej grupie, bo tak jak wspomniałem na początku, <clears throat> był to mój pierwszy wyjazd w dużej grupie motocyklowej. Wcześniej jeździłem jedynie w 2-3 motocykle maksymalnie, więc to nie były duże grupy motocyklowe i tutaj znacznie łatwiej się jeździło. Natomiast moje obawy okazały się bezpodstawne. No, jazda była bardzo przyjemna. Tak, w grupie zawsze musi być osoba, która przewodzi, tak, czyli tak zwany mistrz ceremonii, <laughs> no i osoba, która zamyka grupę, więc ktoś, kto pilnuje tego, żeby nikt nie został w tyle. No i to jest bardzo fajne, słuchajcie, bo tutaj jak jeździ się w kilkanaście motocykli, 10 czy 15 motocykli, no to słuchajcie, jest potrzeba takiego pewnego porządku, ktoś narzuca tempo, tak, ktoś pilnuje z tyłu, żeby grupa się nie rozsypała, <clears throat> więc bardzo fajnie. Tutaj muszę powiedzieć, że kolega Piotr wybrał bardzo fajną trasę, bo nie jechaliśmy, słuchajcie, głównym traktem, a nie autostradami, tylko tak jak widzicie, drogi leśne, drogi takie, słuchajcie, że tak powiem, ostatniej <laughs> kategorii odśnieżania, ale to nie o to chodziło. No, taka jazda przez las motocyklem, słuchajcie, zawsze mnie bardzo fascynowała, bardzo mi się podobała. Bardzo fajnie się jedzie takimi drogami, bardzo przyjemnie. Jeszcze jak pogoda dopisuje, no to już w ogóle, słuchajcie, pięknie. Także piękna sprawa, na pewno jeszcze nie raz będę chciał wziąć udział w takim zlocie, w takim wyjeździe, słuchajcie, Po 10, kilkanaście motocykli, bo to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, super przeżycie, <clears throat> zupełnie inna jazda niż jazda solo, tak? No bo jeżdżąc solo, słuchajcie, można sobie samemu narzucić tempo, samemu sobie zdefiniować, gdzie będą przystanki, tak? Nie musimy się do nikogo dopasowywać, ale słuchajcie, jedna i druga jazda ma swoje plusy i minusy, tak? No i jeżdżąc solo <clears throat> nie możemy liczyć na niczyją pomoc, tak? Na niczyje wsparcie. No i jakby jedziemy sami, tutaj oczywiście to też jest bardzo fajna, fajna jazda, też ją bardzo lubię. Natomiast bardzo polubiłem też jazdę w grupie, słuchajcie, bo to jest bardzo zupełnie inna jazda motocyklem, zupełnie inaczej się tutaj jedzie, zupełnie inaczej, inne przeżycie, ale naprawdę bardzo fajne i godne przeżycia, godne kolejnych wypadów, słuchajcie, także nie mogę doczekać się <clears throat> kolejnych wyjazdów. Tutaj już <clears throat> od razu zapowiem, <clears throat> na pewno pojawią się kolejne filmy z bracią z forum NC. Mamy zaplanowane spotkanie, tak zwany zlot, który odbędzie się nad morzem i tutaj już zapowiadam, że też wezmę w nim udział, więc wielką chęcią <clears throat> znowuż dołączę do grupy Moto NC, gdzie będziemy wspólnie jeździć, będziemy wspólnie biesiadować i słuchajcie, <clears throat> naprawdę, naprawdę super sprawa. Także <clears throat> każdemu polecam, jeśli ktoś obawia się jazdy w grupie, to słuchajcie, niepotrzebnie, w ogóle nie ma się czym, słuchajcie, przejmować na zapas. No po prostu trzeba wsiąść na maszynę i słuchajcie, i jechać. Także piękna sprawa. No tutaj widzicie już ujęcia z tamy w Przeczycach, gdzie dojechaliśmy. To był nasz drugi przystanek po pustyni Błędowskiej. No jak widzicie, wiele motocykli wjeżdża tutaj na tamę w Przeczycach. Bardzo fajna sprawa, tak. Chwila na odpoczynek, chwila dla fotoreporterów. Także słuchajcie, no bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Jak widzicie, pogoda super. Zastanawiałem się, czy na tym jeziorku pływają jakieś, słuchajcie, żaglówki. <clears throat> No bo słuchajcie, żeglarstwo to też jest jakby moje drugie hobby, więc no, zawsze jak jestem nad jeziorkiem, to wypatruję jakichś portów żeglarskich. <clears throat> Natomiast <coughs> muszę powiedzieć, że trasa tutaj była dość spora, bo tam i z powrotem w jedną stronę ponad 150 km, <clears throat> No i tyleż samo trzeba było wrócić do domu, więc jechało się 300 km, słuchajcie, motocyklem z przerwami oczywiście. I muszę powiedzieć, że no, wygoda jest dosyć duża, duża na Hondzie NC 750X. Na pewno dużo wyższa, słuchajcie, niż na mojej Shadowce. No, pamiętam, jeżdżąc moją Shadowką nad morze, czy też w inne rejony, to już po 100 kilometrach była potrzeba odpoczynku, tak? Musiałem odpocząć, ponieważ no, tyłek dawał znać o sobie i tutaj niestety, słuchajcie, <clears throat> no, trzeba było, słuchajcie, odpocząć. Natomiast jadąc Hondą NC, zupełnie inny komfort jazdy, słuchajcie. Tak.
Ten to dopiero ma kabelków. Ten to dopiero ma kabelków.
Pod ten, no i pod telefon. Ale to taki mam, że po prostu uniwersalny pod różne telefony.
No wiem, wygląda to, że tak powiem, zacnie.
Tak, no Honda NC wygląda bardzo zacnie, także potwierdzam. Tak.
To będzie jakiś materiał wrzucony na twój kanał?
No, oczywiście, Piotrze, że tak. Będzie film, jak widać i słychać, film jest. Także słuchajcie. W zeszłym roku.
2-1.
Fajna jest. To jest to jednak wygodne. Jak wcześniej jeździłem z manualą, to mam porównanie.
To jest fajne.
Też masz zepsuty?
Proszę?
Też masz zepsuty motor? No. Z jednej klamki?
Tak, no słuchajcie, są dwie grupy oczywiście miłośników Hondy NC. Jedni kochają Hondę NC w manualu, a inni kochają Hondę NC w DCT. Ja należę do tych drugich, więc <clears throat> wcale nie uważam, że Honda NC DCT <laughs> ma <coughs> jakiś feler. No i tutaj słuchajcie, jak widzicie, dojechaliśmy już na miejsce, dojechaliśmy do celu naszej podróży, mianowicie do sklepu 4Ride Katowice, gdzie słuchajcie, <clears throat> gdzie słuchajcie, Odbywał się zlot motocyklowy. Jak widzicie, tych motocyklistów było sporo, no naprawdę można by ich policzyć w setkach. Bardzo dużo motocyklistów różnych, słuchajcie, i były, słuchajcie, Harley'e, i były sporty, i były turystyki, i były nakedy. Także dla każdego coś dobrego, słuchajcie. No tutaj jakaś shadowka po lewej się pojawiła. Także słuchajcie, <clears throat> dużo motocyklistów, dużo atrakcji, słuchajcie, na miejscu. Można było skorzystać, słuchajcie, z maszyny do jazdy na jednym kole. Można było podziwiać piruety, które tutaj za chwilę w filmie też na motocyklu, no takie już wiecie, profesjonalne. <laughs> Jak to mówiłem, jeszcze rok i też tak będę jeździł. <laughs> Oczywiście żartuję. <clears throat> Więc zlot bardzo fajny. O, tutaj po lewej widzicie maszynkę do próby jazdy, do próby wheelie, tak, do próby jazdy na jednym kole. No, na zlocie można było też wsunąć kiełbaskę, tak, coś się napić. No niestety piwko tylko bezalkoholowe, słuchajcie, no bo wiadomo, wszyscy na motocyklach zmotoryzowani, więc piwko niestety tylko bezalkoholowe. Chociaż powiem Wam, że nie mogę już doczekać się zlotu w maju, tak, gdzie tutaj już będzie można z noclegiem się zatrzymać, no i też ten browarek wspólnie wypić, więc to też będzie bardzo fajna sprawa. Także <clears throat> dzięki wszystkim za oglądanie. Standardowo subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, mówcie, jak się Wam podobało i słuchajcie, do usłyszenia niebawem. I tak jak mówię, byle do zlotu. Także do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!
Kluczyki zabraliście?
Chyba tak. <laughs> Bez kluczyków to nie. Niezłe szaleństwo.
No tak, to był pokaz rasowej jazdy motocyklowej. Na sam koniec jeszcze tylko dodam, słuchajcie, że nagrywałem ten film na nowym oprogramowaniu DaVinci, którego się dopiero uczę. Także wybaczcie mi wszelkie niedoskonałości, jeśli takowe były. Cześć!